Najważniejsze, że w pożarze Domu Pomocy Społecznej nikt nie ucierpiał. Ponad 100 osób trzeba jednak było ewakuować. Jego poddasze i dach gasiło ponad 170 strażaków w ponad 40 zastępach. Przenosimy się do Lublina, do naszej reporterki Katarzyny Niećko. Kasiu, dzień dobry. Co w tej chwili dzieje się na miejscu?
W tej chwili strażacy dogaszają jeszcze te tlące się połacie dachu. Są też usuwane z niego już te spalone elementy, także tutaj jeszcze jest dużo pracy na pewno do wykonania. Też będzie w ciągu najbliższych godzin to miejsce zabezpieczane, tak aby nikomu, kto będzie tędy przechodził, nie stała się żadna krzywda. To był naprawdę bardzo duży pożar. Wystarczy dodać tutaj, że sama powierzchnia dachu to jest około 1400 metrów kwadratowych. Płomienie pojawiły się najpierw w nowo dobudowanej części, w zasadzie części, która nie była jeszcze oddana do użytku i stamtąd ogień zaczął się bardzo szybko rozprzestrzeniać. Było bardzo dużo dymu i jak sami strażacy mówią, akcja była bardzo trudna, bo trzeba było tutaj ewakuować ponad setkę osób, osób starszych, niepełnosprawnych, często schorowanych i niechodzących. Także to było przede wszystkim dla strażaków priorytetem, bezpieczeństwo tych osób, aby zostały bezpiecznie ewakuowane, przetransportowane w bezpieczne miejsce, tam gdzie nie będzie im groziło żadne niebezpieczeństwo. Potem dopiero przystąpiono do tej akcji gaśniczej i ona faktycznie trwała tutaj przez wiele godzin. W tej chwili, tak jak już powiedziałam, ogień został ugaszony, sytuacja jest opanowana, ale trwa tutaj na miejscu wielkie sprzątanie.
O godzinie 2 w nocy otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze budynku Domu Pomocy Społecznej przy ulicy Głowackiego w Lublinie. Gdy dojechaliśmy na miejsce, ogień był widoczny z nowo dobudowanej części obiektu. Paliło się na poddaszu. W obiekcie przebywało w tym momencie 109 osób, pensjonariuszy oraz obsługa. W pierwszej fazie działań skupiliśmy się na ewakuacji tych osób. W ewakuację zaangażowana była straż pożarna, policja, również pracownicy pogotowia energetycznego, którzy przyjechali na miejsce po to, żeby odciąć prąd w obiekcie. Wszystkie osoby zostały ewakuowane. Na miejsce przyjechało zarządzanie kryzysowe Urzędu Miasta w Lublinie. Został zorganizowany transport i miejsca w innych placówkach tego typu, placówkach na terenie miasta.
Przyczyny tego pożaru, przyczyny wybuchu tego pożaru ustali policja, natomiast już teraz wiadomo, że straty na pewno będą bardzo duże, prawdopodobnie liczone w milionach.
Z Lublina Katarzyna Niećko. Kasiu, bardzo dziękuję. Donald Tusk.